Witam was, moi kochani. Dzisiaj nadszedł wielki dzień, gdyż ja, Rufus, tak, i McChronicle zostawiliśmy pułapkę na słonia. Nasz plan był ciężki do zrealizowania. Był nielogiczny. Tak jak to, co robi teraz Rufus. Ale mamy jeden cel, żeby było lepsze jutro. Chcemy wysprzęglić tego słonia gdzieś tam. McChronicle, dawaj go tu. Poszliby tam.
What? Are you finished already?
Did I have a choice? You've taken far too long.
Yeah, but all this fuss was for one purpose and one purpose only, so that you didn't run over those glasses.
Bez nas. Tak.
And now you can all of a sudden park perfectly without my help?
Tak. Dokładnie.
That is connected to the complexities of time travel. Difficult to explain to you, or difficult to understand.
Inaczej mówił, jeśli robił to 3 razy, no to już chyba się nauczył. Po prostu.
Ah, you had the rearview mirrors set wrong, didn't you?
I'll happily drive in again if you like.
Ah, forget it. Doesn't
Nie, już chyba starczy, mam takie wrażenie. I co, tyle, tak? Coś tutaj się tam stało ciekawego? Jebło, nie jebło, halo. Nie, słonia jeszcze nie wysprzęgliło. Więc porozmawiajmy z obrońcą przyszłości, przeszłości i czasów teraźniejszych.
Hey, Mac, do you...
Takiem.
Given the context, would you like to
I'll take that.
Czemu go nie wysprzęgliło? Nie, dobra.
See you sooner.
Neither.
Kurczę, oderwałem się od prześwietnego dodatku do Wiedźmina. Trochę mi szkoda, no ale trudno. Tak trzeba nagrać. Tak już został skrzywdzony przez tego złego słonia.
And I am not going through. It isn't necessary.
Na kolejny raz, on to pamięta.
Biff boff, the...
It's gonna go horrible.
And how?
Prawda? Jeszcze jak!
Track.
Dobra, Lotto dostanie po ryju po raz trzeci, jeśli dobrze myślę. W Kuwach dalej będą grali w dziwną muzykę.
He's coming! Everyone! And then, just as we practiced, don't want to see any naked flames near Rufus.
It's coming! Patrzcie, i teraz Zun jakby nigdy nic. Jak, nawet jaka się bazy nie wyzywa. Dobra, no to już widzieliśmy.
Integrity.
Niech ten rzecz macie w swojej opiece. Oj, jeszcze jak. Cześć Zun, potem porozmawiamy. Albo wcześniej porozmawiamy. Nieważne. Wenzela też olejemy, nie?
Hey, wait a minute!
Not I have more important.
Nie, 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 no, not wait a minute.
You're still a jack.
Idź tam dalej, idź. Lotto, proszę wylecieć. Masz pierwszeństwo, no, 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 to już wiemy. Okej, Lotto, nie, nie chcę wiedzieć, nie, nie chcę wiedzieć, ja już wszystko wiem. Hej, Tony.
Hi there, Snuggle.
Chcę to...
In a What?
No, nagadaliśmy się, chodź. Chodź.
No doubt.
Not today.
Tak.
I can.
Okej, chodźmy, po prostu.
Come on.
<laughs> This time nothing.
Tym razem.
What do you mean, this time?
No, nie nauczyłeś się jeszcze?
Well, the main thing.
Yeah, much.
Nie nauczył się Ham 1.
Ah,
Możemy sobie rzutkę wziąć. To niestety jest chyba zły, zły argument. Co za tym stoi? Że będziemy się cofać pewnie jeszcze raz. Bo coś się schrzani, no ale... Weźmy. Jak dają, to bierz. Fajna jest muzyka tego czegoś. Tej tarczy. Tego czegoś. To coś? Powiedziałeś to coś? Ej, nie ma jej tutaj.
Tony, no! Let the elephant out!
O!
It's a vile monster!
<laughs> Widać! Halo! To nie jest, znaczy no... Nie powiedziałem, że to nie jest słoń, ale... Sami rozumiecie, co to jest.
<sighs> Rufus, have a real close look at your elephant.
To jej matka! Jak nic!
Well, notice anything?
Well, I noticed the fact that whoever built this trap must have been a genius.
I mean about the elephant.
<laughs>
Oh, now I see it. It looks just like a Drexican peanut. Do you think it'll explode in a shower of candy if I hit it?
Nie sądzę.
Ouch!
Oj, oj, oj. Coś tam wyleciało właśnie.
It worked! Candy's all over the place! But wait a minute.
<laughs>
I'd know these candies anywhere.
Mama?
Aren't these the same ones your mom always had?
Ohohoho! Teściowa, mamusia, oj, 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 oj.
That's no elephant. That's your mom.
You don't say.
Just don't hit
Oj, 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 oj.
Wait up.
Kame, hame, hame, ha.
Right, I'll give you exactly 1 second.
To plask! Piękny. To szalony <laughs> zbieg okoliczności. Przyzwyczaiłem się z Wiedźmina, że 1, 2, 3 mogę klikać.
It was just a crazy coincidence.
No szkoda, fajna była opcja.
I'd reckoned with a fat pink elephant and, well,
No, jakby to delikatnie powiedzieć.
That's his sentence.
oh, that's what I wanted to say.
<laughs> Doładowanie? Nie, nie przyłożyła mu. Idzie do ojca?
Tony, you forgot to break my nose.
Pewnie tak.
Pow! Broken. Cry, laugh, forgive.
Nie masz, halo.
<laughs> Tony?
Halo, nie masz nosa, halo. Ona żyje w ogóle? Halo!
I can't help myself. I think my little faux pas was perfectly understandable.
No, w sumie... Stary, ja cię rozumiem, naprawdę. To może jakoś przejdzie nawet.
What's happened?
No panic, I have every...
Well, it sure doesn't look like it.
Nothing do.
I said I have things under control, okay?
But the timeline!
All is under control.
To hell with your stupid time.
Bla, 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 bla.
I'm dealing with some real problems in the real world. Got that, Dumbledore?
Dumble Gumbie.
This is a nightmare.
<laughs>
Forget it, Pops. Nothing you can say will make me change my mind.
Co się tam stało?
Oh, <laughs> that's what your mother said back then, too.
O!
It was the words, fresh cookies, that finally clinched it.
Ale w jakiej sprawie? <laughs> Ten wzrok, patrzcie.
Nucky.
<laughs> Hey, Rufus.
Naki, naki? On się pytał, czy...
<laughs>
Hello, Bernard. How bad?
Oh, <laughs> I'd say we're on a 9.8.
9,8 na 10.
Make it around 10.
Okej.
So you are speaking with me. Then it can't be that bad after all.
A co ona się tak wściekła? <laughs> Bierze ciastka?
Fresh cookies? It's not working. Why isn't it working?
<laughs> Oh, having a clue.
Halo, error! Błędy w Matrixie, halo, to powinno działać.
You got any sugar cubes on you?
<laughs> A czy to koń?
After all, what? Doesn't then why did I go to so much trouble?
<laughs>
You have to admit, your mother does look a lot like a pink elephant.
Najgorsza opcja. Powie coś? Powinna.
Rufus, perhaps you should just give her a moment.
No panic.
No właśnie nie, bo boimy się, że ona nam da chwilę.
I'll take care of it.
I to dosyć długą. Narzecz na mnie.
Come on. Rufus, what a handsome idiot did I just... <laughs> Oh, come on.
<laughs>
What? Not even...
Nawet nie warkniesz?
Okay, there. I said it. Happy now?
You just don't get it, do you? You can't constantly burn all your bridges and then expect that everything will continue as before.
Aha. Jak to wszystkie?
At some point, it's over, and that point is now.
Co drugie najwyżej. Halo.
But that's what...
No.
Everything's ready. We can finally lead to New Horizon.
This isn't a new horizon. It's the same stupid horizon as last time, and the time before.
What?
And in the end, it'll just turn out to be a dead end.
Czemu? Halo, nie, Tony, nie, to tak nie jest, halo.
And that's where you're wrong. I happen to know for sure that I will make it.
Rufus, tłumacz się.
I've seen it, but not with you. Oh, no. I'm going to meet an Elysian woman, one who understands me.
Rufus?
So, surprised, aren't you? This time I'm the one breaking it off.
Niedoczekanie twoje i pojedzie.
So there, find yourself another idiot to tolerate you and your nagging.
Aha.
You tolerated me.
<laughs>
Uh-oh.
Precisely.
Kame, hame, ha.
But my patience is at an end.
Nie?
You tolerated me!
Okej.
Oh, Tony, <laughs> oh, calm down.
Czwarty ogon i ubidziu się wyłania. Piąty. Szósty. Już powoli ewolucja. Dochodzimy do Kuramy. No, gdzie? W sklepie z fajerwerkami. No i fajerwerki były.
Oh, goodness gracious.
McChronicle. Wszystko pod kontrolą, spokojnie.
No, this is a catastrophe.
Relax.
Myślisz?
Tony has always had this tendency to go for spontaneous self-combustion.
<laughs>
Let's just turn back the time again. Or, <laughs> you know what?
Musiał to powiedzieć.
We'll just forget it.
O, naprawimy to.
The Chronocar!
Hej.
What have we done? We have irreparably changed the course of history!
Nie, no po prostu stworzyliśmy nową.
Calm down. Tony wouldn't have come anyway.
Tyle.
In my vision, the fight went about the same, except for one or two minor details.
To zawsze jakiś argument. Ja tam końcówka.
What?
In addition, you really don't want the story to play out. Believe me.
No, ma swoją rację.
It was a pretty stupid story. Didn't even have a happy ending.
But we agreed that this vision could only have been a dream.
Nie sądzę.
Why? Because it's impossible to recall events from the future?
Nie, to jest absurd.
That? Oh.
Exactly.
No w sumie mógł się cofnąć, aż tak.
I bet all of this has happened before. My plans for getting to Elysium, the fight with Tony, and my having saved the world.
I to jest takie pytanie, czy to jest... Rufus jest czystą skrajnością.
You did what? Save the world?
Not yet, and the jury's still out on whether I want to do it again.
Albo jest na tyle walnięty, jest geniuszem, jest idiotą jednocześnie.
Oh, my dear Aunt Dora, how could I have been so stupid?
To ciekawe połączenie.
Precisely. You might want to think about your mistakes.
<laughs> Kurde. Filozof się znalazł.
In the meantime, I'm going to Elysium. This time I'm not letting anyone spoil my happy ending.
Halo, coś tam jeszcze możemy kliknąć? O, weźmy sobie rupiecie, może to jakoś wyklepiemy. Skoro to się pali.
I hope Bernard is well insured.
Nie, nie, tutaj to już chyba... O, no fajnie by było. Znaczy, no nie wiem, czy wypłacą mu, nie? Nilbot, halo, wody! Wody! <laughs> Daj lodu, stary. Na pewno to jest dobry pomysł. Ugasimy to, chodź. To się jeszcze pali, my tu mamy pod płaszczem, za pazuchą.
Yeah, nothing.
Halo, coś się nie naładował? I? Aha, dobra. Tam się kilka rzeczy zmieniło przecież. Tak, McChronicle, co zrobimy?
Now I am become death, the
Niszczycielem światów.
About time that I finally lost that old nickname.
No, już lepsze to niż McChronicle, no. Ale kieliszki się nie potłukły. Ale myślę, że rupieć.
And away we go. Elysium, here I come.
Here we go! Myślisz? Aha, dobra, już nic nie trzeba klikać. Lecimy! Wbijam na beat. Nie, prawo autorskie, nie, halo, stop.
<laughs>
Ja lubię ten kawałek, ale...
Huh?
Ej? Lina. Albo Toni trzyma.
What are you doing?
<gasps> What the hell?
You pus-filled pest!
Halo, coś się przyczepiło.
That's plan B, but we can gladly skip a phase if you want.
Kotwica, nie?
You wait! That's the last time you'll see Tony. I'm gonna forbid her to ever meet up with you again!
Tak. Mam może jakiś nożyk?
Go ahead. I'm done with her anyway, just like everything else here. Now you just have to let go.
Are you crazy?
Let it go!
I'll break every bone in my body!
Let it go!
Ha! With all that fat? Not likely.
Mamy może jakieś coś tutaj?
And now we anchor!
Bye bye!
<laughs> Bon voyage, you harpy!
A gdzie się tak pani śpieszy?
What did you say?
I said
I can't hear you!
the balloon is on fire, you doofus!
<laughs> The balloon is on fire!
Ej? Balon się pali?
<laughs>
Nie no wcale.
Oh!
Wylądujemy w innym miejscu, chociaż tyle.
Rufus!
Ho,
Stop him!
Get the torches, men!
I stos, dawajcie.
Uh-oh. Pretty pissed off. I think it's time to make tracks.
No dawaj, może Chronicle jakoś się naprawi, jakkolwiek, nie? Nie, w Kubak chyba nie chce iść.
Yikes!
Tam się jakieś ognisko grilla robią.
Be not afraid, Rufus. We have our keys.
What the?
Oh, really? Then why are you constantly terrorizing me?
What the hell?
Everything must happen exactly how it happened before.
Życie.
Well, you can forget that.
A, czyli jego teoria, że się cofną w czasie, była mądra.
And anyway, stupid get up.
Tak jakby.
We have selected our appearance to be comprehensible to your understanding.
To jest pewnie węzel ze szczurkiem.
I think you should have got better advice.
See, told you that this get-up was a Fumpnix idea.
<laughs>
Only because you are constantly breaking character.
We could swap. I'm certain you'd be the better Elephant Krishnox.
Hello? I hate to interrupt, but I have an urgent date with Elysium.
Hello?
No, that must not happen.
Co?
Everything must stay exactly as it always has been.
Tak samo jak zawsze. Czyli to chyba nie jest pierwsze cofanie się.
You mean as it was always was meaning to be meant.
Tak jak miało być. Ej, o, it's a trap.
As it was going to be has been.
Nie, to jest coś będę złego. Coś się złego stanie potem. Co on tam robi?
As it was going to be been.
Tak jak miało być, tak się miałoby stać.
Was going to be has been or not.
Ty, to jest głęboka już rozmowa.
No, it would have been, been, been.
<laughs> Jak miało być, by się stać?
Being been. That's right.
Foofnicks, it had been meaning to be meant to be.
Słoń filozof.
No, wait.
Nie, to też się... Ej, czy to nie jest Chronicle?
It would have had it not been being.
Jakiś starszy, delikatnie?
Had been, precisely.
Ej, chwila. Czy to nie jest Rufus i McChronicle w środku?
I've got it! Just like it had always been meant to become.
Zobaczcie, on tak troszkę brzmi jakby. Taki troszkę grubszy głos Rufusa.
You mean as it was always was meaning to be meant.
A to jest Chronicle.
As it has always was going to be has been.
Hey, stop! Not done with you guys yet.
O! Mają argumenty, widzę.
Oh, I hoped you were.
Ręce do góry.
Then speed it up a bit. I have things to do.
Okay, very well.
Po prostu.
Now, where were we?
To w ogóle jakie miał ramię teleskopowe, nie?
You were...
No, we
Everything has to, I mean,
Tak jak było. Ho, ho, długie.
No question.
<laughs>
The way it would have been. That's the only right answer.
Długie.
Ah, what did I tell you? As it was going to be been.
Nie? Jak miało być, by się stać?
was going to be has been or not.
Ej, to jest dobry tytuł odcinka.
No, it would have been, been, being.
Jak miało być, by się stać?
Being been. That's right.
Być, by się stać, zgadza się.
Foofnicks, it had been meaning to be meant to be.
Dobra, dalej, halo! <laughs> Halo, nie.
Halo, halo.
Don't you mean...
No,
It is quite.
Nie.
We will need at least future something like.
Future 5.
You mean as it was always was meaning to be meant?
Czekaj, weźmy to jakoś tutaj.
It definitely...
Keep out of this, you snow. How can it...
Nie wtrącaj się, o te chamie.
Exactly! You mean as it was always was meaning to be meant?
Takie jak zawsze mogłoby zostać, gdyby było takie jak zawsze jest.
Okay, how about the way it always could have, should have, would have been?
Hej, to jest fajne!
No,
Why is as it has always was
Nie, to brzmi bardzo fajnie. Halo, tylko my musimy po kolei.
No, no.
Next, it has...
Dobra, jedziemy dalej.
Keep out of this, you... How can...
Nie, nie wtrącaj się, to już było. Halo, czy to w ogóle to ma sens? Czy coś, nie? A olej ich w piździe.
As it has
To już...
We're not done with...
Czy wy czegoś chcecie naprawdę?
Now, where were we?
Co się musi stać?
You were...
No, we...
everything, I mean.
Nie, nie mieliście, tak? No, dobra, idziemy dalej.
Why, as it has.
Idziemy dalej, to już było. Ręce do góry.
We're not...
Oh, I hope you were.
Bawimy się jak z Conroyem tam.
Then speed it up.
Okay, very well.
Może go trafi jakiś piorun, nie? Tak przy okazji.
Now, where were...
Przepuścić nie, Elysium nie, przeprosić nie, myć się... Przeprosić pewnie nie, więc skłócić.
You were...
No, we def...
Everything has, I mean.
Nie wiem, czy jesteś niżej, mam nadzieję, że nie. Chyba nie, bo rozdzielczość jest dobrze ustawiona, ale to... Wydaje się delikatnie ścięte.
No, no.
Next, it has to be... You mean as it was...
Może przeprosić, dobra już. Ostatnia opcja, przeprosić, dobra.
We're not...
Oh, then
Okay.
Spróbujmy.
Now, where were...
You were...
No, we...
Everything, I mean.
What the hell? Halo, nie.
No.
Ah, what did I... As it was going to be been.
Jak miało być, by się stać?
No.
Ah, as it was going to be been.
Jak miałoby być? Halo!
We're not done with...
Kartus, halo, dobra.
Oh, I then...
Okay.
Okej, ta rozmowa zmierza donikąd. Dobra, podziękuję wam za oglądanie. No i see you soon, do następnego odcinka. Może się jakoś dogadamy z nimi. See ya.